Spotkanie noworoczne władz Jeleniej Góry rozpoczęło się artystycznym akcentem.
Cieszę się, że przyjeżdżając zawsze za każdym razem czuję się tutaj jak w domu i ta Jelenia Góra tak kwitnie jak taki mały cukiereczek.
dwa tysiące dziewiętnasty rok to szereg inwestycji, a najważniejsze to obwodnica Maciejowej, remont teatru imienia Cypriana Kamila Norwida, budowa boiska ze sztuczną nawierzchnią, termomodernizacja szkół. To także zakup nowych autobusów oraz organizacja imprez w centrum Jeleniej Góry. dwa tysiące dwudziesty rok to kolejne wyzwania, w tym między innymi remonty kolejnych dróg.
Trudno powiedzieć o takich inwestycjach jak obwodnica i, i, i remont teatru, bo to są bardzo duże. Będą, będzie wiele takich mniejszych inwestycji, ale bardzo kluczowych, jak chociażby Nadbrzeżna, oczekiwana przez wiele, wiele lat, ulica Krakowska, którą też mieszkańcy uważają, że powinna być zrealizowana. Będzie wymiana oświetlenia w mieście, będzie, będą połączenia dróg rowerowych.
A przy okazji spotkania noworocznego po raz dziesiąty wręczono nagrody prezydenta miasta Jeleniej Góry. Trafiły one do czterech jeleniogórskich firm.
Ta nagroda motywuje?
Tak, jak najbardziej. Ona zachęca do y, wzmożenia wysiłków i utrzymania przynajmniej się w tej lidze firm zauważonych czy zauważanych przez otoczenie.
Jeszcze raz chciałem podziękować tutaj władzom miasta, prezydentowi za, za uznanie, bo było to dla nas zaskoczeniem. Tak jak właśnie to, co czujemy w tym momencie tu i teraz, będąc na deskach teatru Norwida, który jest jakimś, powiedzmy, symbolem jakichś zmian w Jeleniej. My, będąc też częścią tych zmian, no, czujemy się tutaj zaszczyceni.
Jesteśmy firmą, która no, specjalizuje się w nowych technologiach, więc jest to taki obszar, który dynamicznie się rozwija w większych ośrodkach jednak mimo wszystko. Natomiast tutaj w Jeleniej Górze mamy ten nasz trzon taki, który, z którego jesteśmy bardzo dumni i bardzo dziękujemy całemu zespołowi, który no, po prostu wspiera nas i, i nie opuszcza. Także to tak naprawdę ta nagroda jest dla nich.
Rok dwa tysiące dwudziesty to kolejne wyzwania także dla firmy Zorka, która w tym roku obchodzi okrągły jubileusz.
Rok dwa tysiące dwudziesty jest dla nas siedemdziesięcioleciem istnienia firmy, a więc to jest rok taki rocznicowy. Dlatego też to podkreśla ta nagroda nam tą rocznicę.
W tym roku mamy takie ważne dwa przedsięwzięcia, to jest wdrożenie systemu I S O opartego o normę dwadzieścia osiem tysięcy, bezpieczeństwo łańcucha dostaw.
Oraz musimy jakby wpisać się w strategię IKEA. Ona nazywa się tak szczytnie People and Planet Positive, opracowując własną strategię taką zrównoważonego rozwoju, przede wszystkim z naciskiem na kwestię ochrony środowiska.
Wyróżniona została także piekarnia Cukiernia Mrugała, która w tym roku obchodzi jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia.
Od pięćdziesięciu lat przy ulicy Długiej w Jeleniej Górze, która jest skądinąd najkrótszą niemal ulicą miasta, codziennie rano można kupić świeży, smaczny chleb. W tym fachu liczy się po prostu niezawodność.
Zaczął nasz ojciec, my kontynuujemy jego dzieło. Mamy nadzieję, że przez następne pięćdziesiąt lat ludzie będą również mogli kosztować naszych wyrobów.
Była także jedna nagroda w kategorii Organizacja Pozarządowa, trafiła ona do Fundacji Leroy Merlin.
Zastanawiam się nad czym, nad tym, w jaki sposób podnieść jeszcze poprzeczkę w tym roku. Mogę tylko uchylić rąbka tajemnicy, że wspólnie z Lasami Państwowymi będziemy realizować sadzenie lasów, bo jako firma Leroy Merlin podpisaliśmy globalną umowę z Lasami Państwowymi, więc to przed nami. Kolejne granty, to wszystko są inicjatywy pracownicze, to są inicjatywy oddolne, więc ja się cieszę, że moi pracownicy wykazują się tak dużą empatią, taką chęcią i zaangażowaniem, że chcą realizować tego typu projekty. Chciałem tu podziękować zwłaszcza Jerzemu Markowi, który się bardzo mocno angażuje prawie we wszystkie granty. Jest to człowiek z, on jest w wielkim sercu i z wielkim zaangażowaniem i naprawdę jestem pełen podziwu.
Skąd pan czerpie energię? Jaki był pana najważniejszy projekt, jeżeli można mówić o najważniejszym?
Jeżeli chodzi o najważniejszy, to szpital i oddział dziecięcy. Najwięcej radości mi on sprawia.
Neonatologia.
No.
Nagrodzonym gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów, a obszerniejszą relację ze spotkania noworocznego emitować będziemy w najbliższym czasie na naszej antenie.